Aha. Chyba mam tylko jeden pocisk albo nawet zero. O, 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 tak lepiej. Cześć. Trupiarnia? Hmm. O, jak miło. Aha. Myślą, że jestem pożywieniem. <laughs> Cześć. Było blisko. Mój nóż, mój nóż. A! Wow! Dobra, od razu tutaj wszedłem na górę. Chyba tutaj przejścia dalej nie będzie, ale zobaczymy. Okej, bełtów mam już max. A jednak jest przejście dalej. To nie ma co walczyć z tymi tutaj po środku. A tu jeszcze wyżej? Jakaś amunicja? Coś? Nie. Świecące grzybki. Jeśli tylko nie trują, to takie bym sobie ponasadzał. I miał świecenie w nocy. Ech, już myślałem, że bibliotekarze. Ale tu nie ma biblioteki. Co by czytali? Ach, no tak. Aha. Gdzie? Na górze. Nie. Gdzie to coś było? O, prawie cały magazynek. Słychać, ale nie widać. No dobra, tu wszędzie są kratki, więc niby nie mogą wejść. O. O! Filtry? Ja mam max? Wow.
Nie wierzę. Tu jest jeden jeszcze. Drugi? Dziwne. Co się dzieje? Czemu tych filtrów nie mogę wziąć? Bezużyteczne? <laughs> Najwyraźniej tak. Aha. Jeszcze więcej trupów. Cześć. Skąd wy się wzięliście? No, chodź tu. Cudownie. Mam nadzieję, że jakieś apteczki tutaj też są. No bo już mi chyba się kończą. Wybaczcie, że po was chodzę, ale nie za bardzo widzę, co ja robię. Zresztą tutaj tyle tych trupów jest. Widać same kości, czaszki. Mój nóż, mój nóż jest. Heh, ile ich mam? Sześć. Źle nie jest. Sześć to zawsze więcej niż pięć. Oho. Morsem nadajesz? Proszę pana. Dziękuję. O, dziękuję. To się przyda. To jest jedna z niewielu rzeczy, które jestem tutaj, o których wiem coś na sto procent. Amunicja do shotguna zawsze się przyda. Halo? Panie potworze? Jestem tu, na dole, w norze. Okej, mamy rewolwer. Claymore? Jakaś waliza? No i tyle. Co my tutaj mamy? Nic. Aha. Chyba zimno zaczyna być. Yy, starzy przyjaciele. <laughs> Jakie piękne ryjki. Wejdę, nie wejdę. Super.
Смотри, я как ты. С вещами.
Wow! Aha. Śmiesznie wyglądasz. W dobrym sensie. Trupy, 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 krzyki. Trupy, trupy, krzyki. Trupy, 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 krzyki. Nie wywołuj wilka z lasu. Spokojnie. Wow! Ej! O! Nie, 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 nie!
Берегись!
Znowu tutaj jestem? Wow. Nie, ciebie to ja nie chcę. W którą stronę mam iść? Wow, wow, wow! Spadaj! Uhuhuhuhu. Biegiem! Zygzakiem najlepiej. Zygzakiem! Wow, wow, wow! Ja w ogóle bez sensu strzelałem do nich. Cudownie. Jeden zginął, może się przestraszy drugi. O! Pomagają mi czy jak? <laughs> Trochę pomagają. Aha. Tędy przejść? Przeskoczyć tam? Wejść na górę po kolejnym wagonie. No dobra. Im szybciej, tym prędzej. Cześć. O, pełzacze. Dobra. Hihi. O! Leczenie. Nie, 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 nie! Dobra, dobra. Ej, ej, nie, no, tam wypływać.
O! O! Gdzie, co? Jak? Nie! No i... Uuu, coś tu pływa do nas. No dobra. O, tutaj można było wejść. Po co? Po zapasy. I dziennik. Tak miło. Cztery pociski, tak? Jeden. Widziałem cztery. Dobra. Biegiem tu. I dalej gdzie? Tam. Nie tu. Być może jakoś po drodze przejdziemy tam. Zobaczymy. Dobra. Apteczka też wzięta. Spadaj. Uff.
Ваши дома? Какие высокие. Вы сделали город? Какой огромный. А почему теперь ваши внизу? Почему так мало? Вы убили всех. Своих. Странно. Глупо.
Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной. Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба.
Пора идти. Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть? Красные, злые.
Czerwoni. Jak to było? Seksualna niebezpieczna. <laughs> Czerwoni niebezpieczni? Wow, ja mam apteczki na max. Dobra, jest snajpa, ale... Czy ja wiem? Niech zostanie karabin. Dobra. Znikam stąd. Aha, okej. No, czerwoni. Dzięki. Chciałbym tak widzieć cały czas. Ubity jeden? A. Zapasy. Zawsze trzeba się rozglądać. Nie chcę być po zewnętrznej stronie, ponieważ mogą mnie dopaść latacze.
Wow! Co to nadciąga? Chmury z boku, a my przecież nie jesteśmy gdzieś na no, jakiejś wysokości wielkiej. O co chodzi? Cześć. Wow. To mgła tylko? Oby. Super, trzy ostatnie naboje. Gdzie moje noże? Gdzie posiałeś moje noże? Panie potworze! Gdzie posiałeś moje noże? O, jeden jest. Tak. Tutaj jest drugi. Jakaś amunicja. O, dużo amunicji. Jak miło. Tutaj był mój nóż. Chociaż tak naprawdę wolałbym, żeby po prostu mniej potworów było. A niekoniecznie więcej amunicji. Żeby ta amunicja była już użyta. O, filtry? No i co jest? Znowu max mam? Jak to tak? Filtrów nigdy max. Nie rozumiem. A zobaczmy. szesnaście minut. Wow. Szaleję. Naprawdę. O, super. Wolałbym tamto widzenie. Jak nazwiemy naszego małego? Mały czarny. Hmm. Bambo?
Крылатые красные, сильные.
Niech będzie Bambo. <laughs> Murzynek Bambo na powierzchni mieszka. Czarny ten nasz koleżka. O. E, U, Y. Nie.
Смотри, их много.
To co, przeczekać? Wow! Super, chciałem sobie zbliżyć. Spryciarz.
Super. Uhuhuhuhu. Uhuhuhu. Nie mogłem biec nawet. Ho, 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 ho. No i koniec. Dobra, w takim razie ja teraz schodzę tutaj w podziemia. O, jakiś kluczyk nawet. Widać, przydatny będzie. Coś jeszcze? Owszem. Jeszcze parę rzeczy się trafi. Mam nadzieję, że żadnej pułapki. Chyba bez pułapek będzie. O, jeszcze więcej. Pięknie. U, ktoś się pożywił. Nóżka. Skrzydełko czy nóżka? Te skrzydlate za silne. No dobra, muszę górą w takim razie. Nie ma tutaj przejścia. Jak mam to wyciągnięte, to widzę, czy oni mnie widzą. Z tą bronią już nie ma tak. Zegarek mój jest niewidoczny. Chyba że założę to, teraz widzę, że mnie widzą. A raczej, że jestem widoczny. Niekoniecznie ktoś musi na mnie patrzeć.
Смотри, их много.
Uch, no tak. No dobra, jakoś tak wybić, żeby nie zauważyły. Zbliżę się. Rzuty będą pewniejsze. O. Pięknie. <laughs> Zwis swobodny na ogonie. Coś jeszcze? Jeden tam był. Dobra, nie widzę go. Co my tutaj mamy? O, super. Latają sobie. Dobra. Nie, nie chcę tu wchodzić. Z takiego właśnie zleciałem wcześniej.
Dobra. Tu gdzieś powinien być. Aha. Nie ma przejścia na środek. Nic, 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 nic. Wow! O, o. <laughs> Dobra, jestem niewidoczny cały czas. Dziwnie jasna ta woda. Co my tutaj mamy? Smażonki. I tyle. O, amunicja. Jak dobrze. O, tak lepiej. Kolejny dziennik. I mam klucz do ciebie, panie sejfie. Mm, nic ciekawego. Granatów już mam max. Hmm. Dobra. Jedyna droga prowadzi na górę. Robi się zimno. I mnie tutaj doskonale widać. Cześć. Nie widzieliście mnie, prawda? Nie widziałem mnie. Okej. Jeden tu jest jeszcze. Ho, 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 ho! Giń. Ostro. Co tutaj jest? Nic. Świetnie. Aha. Burczy brzuchy idą.
Noże, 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 noże. Cudownie. Noże, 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 noże. O! Jeden, drugi. Jest jeszcze jeden. Cześć. Widziałeś mnie? Chyba tak. A jednak nie. Na to bitkę. Ech. Dobra. Przed chwilą było za dużo filtrów, a teraz zaraz będzie za mało. Jak będę się tak skradał. Hello? O, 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 o. Uch, widać mnie. Gdzie? Widzi mnie? Chyba nie. Już tak. Uderzył mnie. Ten paskudziarz. Trzymaj. Lubisz tak w łepek? Chyba tak. A krzyknął z zadowolenia. Mój nóż. Dobra, do tego nie ma amunicji. Hm, hm. <laughs> Idziemy dalej. Jest? Coś jest. Kolejna. O, apteczka nawet. Dziękuję. Widać mnie. No są? Uch, naszpikowany. O. Im więcej, tym lepiej.
Jest tego trochę. Świetnie. Wejdź na górę. Tak mi tutaj pokazują. No chyba tak zrobię. Tu jest przejście na dół. Ale tylko takie, do którego potwory mogą wejść. Cudownie. <laughs> A, okej. Okay. Tu kolejny jest. Dobra. Tych noży już nie wezmę, ale przynajmniej mam cały czas pociski. Te, ze dwa. O, więcej. Stacja. Stacja radiowa. Grupa Siemionowa. Widać tutaj mnie. What? Mm.